Czy Zbigniew Ziobro pójdzie siedzieć? Czy może zostanie na Węgrzech, żeby nie dosięgnęła go ręka polskiej sprawiedliwości, tudzież wymiaru sprawiedliwości, bo różne partie oceniają to, co się dzieje. W dużym skrócie zmierzamy jednak do tego, że rozgrywa się inba Zbigniewa Ziobry, w której to efekcie być może Zbigniew Ziobro trafi do więzienia, a wydaje się najprawdopodobniej, że przynajmniej ma trafić do aresztu, chociaż tu oczywiście pojawiają się problemy takie jak brak Zbigniewa Ziobry w kraju, pytanie, czy się w nim pojawi, pytanie, czy głosowanie w ogóle przejdzie, chociaż raczej jesteśmy przekonani, że dzisiaj tak się właśnie stanie. O tym sobie porozmawiamy w dzisiejszym filmie, chociaż nie tylko, bo jeszcze porozmawiamy chwilę o służbie zdrowia i o tym, czy tak naprawdę zbankrutowała, czy nie zbankrutowała, czy uderzyła w ścianę, czy być może ominęła tą ścianę. To jest służba zdrowia, więc wiemy, że uderzyła w ścianę. Więc bez zbędnego przedłużenia zostawcie lajka, zostawcie suba, nam będzie bardzo miło, wy będziecie widzieć nasze filmy, lećmy do materiału. No i dobra, zacznijmy sobie od Ziobry. Jeśli nie wiecie, jakiś czas temu prokuratura stwierdziła, że ma zarzuty na Ziobrę, no i wystąpiła do Sejmu o to, żeby, prawda, on zdjął Ziobrze immunitet. Posłowie mają immunitet, musi on zostać zdjęty przez Sejm, żeby mogli dostać w ogóle zarzuty, żeby móc, wiecie, być zatrzymanym i tak dalej, i tak dalej. Takie właśnie postanowienie ze strony prokuratury do Sejmu poszło o to, żeby właśnie te zarzuty móc mu postawić, ale także o to, żeby móc dokonać tymczasowego aresztowania. Komisja sejmowa się zebrała w tej sprawie, przegłosowała, że tak, w sumie git, powinniśmy tak zrobić. Dzisiaj najprawdopodobniej późno ma być głosowanie w tej sprawie w Sejmie. No i na koniec dnia zakładamy, oczywiście to się jeszcze może zmienić, ale zakładamy, że sprawa przejdzie przez Sejm, że wszystkie partie koalicyjne tutaj jednak zagłosują za tym, żeby od Zbigniewa Ziobry konsekwencje wyciągać, ta sprawa przejdzie. No i to jakby sprawia, że Zbigniew Ziobro najprawdopodobniej zostanie aresztowany. Chociaż właśnie, czy zostanie? To jest dobre pytanie, bo Zbigniewa Ziobro nie ma obecnie w Polsce. Zbigniew Ziobro znajduje się na Węgrzech, chociaż jak twierdzi, jest po prostu na konferencji, która była od bardzo dawna zapowiadana, więc nie ma ona do końca związku z kwestią, w której teraz to wszystko się dzieje. To jest w ogóle konferencja związana z praworządnością w Unii Europejskiej. Śmieszne, prawda, ironiczne w pewien sposób. No i Zbigniew Ziobro z jednej strony, prawda, jest na tej konferencji, z drugiej strony, no stwierdził, że w sumie to on miał kupione bilety do Polski, ale on nie wraca, bojąc się prowokacji, bojąc się jakiejś sytuacji, że nielegalnego zatrzymania i tak dalej, i tak dalej. Więc na razie nie wraca. Narracja ze strony PiSu jest taka, że dobrze, że nie wraca, wszystko jest słusznie, chociaż do tego jeszcze zaraz przejdziemy. No a wiecie, rząd w tym czasie, czy Sejm w tym czasie, no zajmie się zaraz głosowaniem kwestii zabrania mu immunitetu. No a powiedzmy sobie szczerze, sprawy, o której jest oskarżany, przynajmniej czy o której dostanie oskarżony, jakie zarzuty zostaną postawione, jeśli oczywiście do tego wszystkiego dojdzie, są całkiem srogie, bo tutaj taka główna rzecz, jakby jest ich dużo, ponad 20, ale tą główną rzeczą, którą zarzuca się, potencjalnie będzie się zarzucać Zbigniewowi Ziobrze, to jest dziwne używanie słów przez to, że wiecie, to jeszcze nie są postawione zarzuty, tylko to są takie, że wszyscy wiemy, jakie to są zarzuty, ale jeszcze nie są postawione, bo immunitet, więc zostawmy to. W każdym razie tym głównym, powiedzmy, zarzutem, który będzie postawiony prawdopodobnie, jest kwestia związana z kierowaniem zorganizowaną grupą przestępczą, która przywłaszczyła sobie 150 milionów złotych z funduszy sprawiedliwości. Także sprawa gruba, z potencjalnie dużymi konsekwencjami, więc wydaje się, że w tym kontekście właśnie pokusa, żeby być może w tych Węgrzech zostać, jest całkiem spora. Jeśli spojrzymy sobie teraz na partie polityczne, jak to się wszystko rozgrywa, no to z jednej strony mamy koalicję rządzącą, głównie Platformę Obywatelską, które no co, no są w siódmym niebie. Dla nich to jest wymarzona sytuacja. Potencjalnie, prawda, zamknięcie Zbigniewa Ziobry, czy nawet ten areszt tymczasowy, no to będzie dla tej partii przynajmniej vibe w postaci po pierwsze, w jaki sposób dowozimy te obietnice związane z rozliczeniami PiSu. I to jest takie, wiecie, rozliczenie faktycznie wysokiego poziomu. Mamy wrażenie, że z perspektywy wyborców Koalicji Obywatelskiej już osobą następną w takiej sytuacji do zatrzymania, zamknięcia, postawienia zarzutów etc. to byłby Jarosław Kaczyński, bo chyba jakby wiecie, no wiadomo, Ziobro nie był do końca w partii PiS, tylko był w suwerennej Polsce. Dla wielu osób jednak Ziobro jest synonimem tamtej władzy, też kwestie oczywiście związane z sądami, praworządnością, które ciągną się do dzisiaj oczywiście. Potencjalne zamknięcie, aresztowanie etc. Zbigniewa Ziobry byłoby gigantyczną rzeczą i gigantycznym takim, wiecie, no bonusem dla tej władzy z perspektywy ich własnych wyborców, ale mamy też wrażenie, że z perspektywy bardziej centrowych wyborców, wiecie, politycy nie są specjalnie lubiani. Zamknięcie polityka, my zawsze powtarzamy, że z jednej strony oczywiście wygląda zawsze trochę źle, no bo to jest zamykanie swojej konkurencji politycznej, z drugiej strony politycy nie są lubiani, to jest Zbigniew Ziobro. Wydaje się, że jednak taka większość po prostu ludzi, którzy nie są wielkimi fanami PiSu albo wielkimi fanami Platformy Obywatelskiej, tacy wiecie, bardziej pośrodku wyborcami w rozumieniu tych partii, raczej nie będą mieli problemu, o ile nie będą się cieszyć z faktu, że Zbigniew Ziobro jakieś tam, wiecie, konsekwencje dostaje, jakieś niewygody go w tym wszystkim spotykają. Więc wydaje nam się, że ze strony rządowej tak naprawdę można na tym tylko zyskać, oczywiście jeśli uda im się cały ten proces przeprowadzić, w rozumieniu uda im się przeprowadzić te głosowania, bo jeśli uda się przeprowadzić te głosowania, wydaje nam się, że się uda, ale no zobaczymy, no to tak naprawdę trochę nie ma też złej opcji, no bo w najlepszym świecie z ich perspektywy uda im się go zamknąć, nie? Czy tam aresztować tymczasowo. Jeśli Zbigniew Ziobro nie wróci z Węgier, nie będzie się dał go ściągnąć z tych Węgier i będzie on uchodźcą politycznym, no to i tak wygląda to źle z perspektywy Prawa i Sprawiedliwości, gdzie tak prominentny polityk, prawda, ucieka za granicę, ma azyl i oczywiście będzie robił narrację o tym, że no w Polsce nie ma już praworządności, nie ma prawa i tak dalej, ale wydaje nam się, że jednak no to jest taka rzecz, która będzie po prostu źle wyglądać i na koniec dnia będzie się na Zbigniewie Ziobrze odbijać, nie? Więc wydaje mi się, że to też jest z perspektywy rządu win, no bo będzie zawsze też mógł mówić, że no tak, no nie możemy wejść na Węgry zbrojnie i wyciągnąć Zbigniewa Ziobry, to patrzcie, jak PiS się zachowuje, patrzcie, jak oni uciekają przed odpowiedzialnością, chowają się w innych państwach, nie? Więc wydaje mi się, że to i tak będzie na plus, nawet jeśli troszeczkę będzie śmianka z rządu, że nie jest w stanie Zbigniewa Ziobry zatrzymać. To jest pierwsza sprawa. Jest oczywiście reakcja PiSu na to wszystko. No tutaj jest jakby parę rzeczy, które chcielibyśmy wspomnieć, bo wydaje mi się, że PiS ogólnie jest w gorszej pozycji. Też wynika z ostatnich wydarzeń, że po prostu Platforma jest ostatnio trochę bardziej na wznoszącej, PiS trochę bardziej na spadkowej przez ostatnie tam, no powiedzmy już miesiąc, nawet może trochę więcej. To jest jakaś rzecz, która się, prawda, dzieje, jest też trochę pokłosiem oczywiście tej afery z CPK, ale nawet wcześniej się zaczęło. Zmierzamy do tego, że PiS jest raczej w defensywie, no i ta afera nie jest dla nich korzystna, jest rzeczą problematyczną. Po pierwsze, Zbigniew Ziobro się tłumaczył właśnie, że on nie kupuje tych biletów, czy nie skorzysta z tych biletów, które kupił do Polski, dlatego że boi się jakiejś prowokacji służb i tak dalej, gdzie z tego, co my rozumiemy, tu chodziło o to, że jak przyjedzie jakby przed zabraniem mu immunitetu, to że zatrzymają go służby przed tym, zatrzymają go nielegalnie, co jest jakimś argumentem, ale wydaje nam się, że jesteśmy już tak blisko potencjalnego zabrania mu immunitetu, że ten argument chyba trochę traci wagę. Po drugie, mamy kwestię narracji, które przeprowadza ogólnie Prawo i Sprawiedliwość. No i tutaj trzeba przyznać, jest tego dużo i jest mocno. Jarosław Kaczyński na przykład, czyli najważniejszy głos w Prawie i Sprawiedliwości, powiedział między innymi, że to jest kwestia zabicia Ziobry. I teraz dla jasności, Jarosław Kaczyński mówił to w kontekście, że Ziobro jest chorym człowiekiem, bo jeśli nie wiecie, tak, że Zbigniew Ziobro miał długo te problemy związane z rakiem i tak dalej. No z jednej strony już wrócił do życia publicznego, ale no tutaj też pojawiają się takie argumenty, że no to nie jest tak, że to jest całkowicie skończona sprawa. Jarosław Kaczyński w tym kontekście mówi o zabiciu Zbigniewa Ziobry, tak? W sensie nie, że do Tu stoi z pistoletem, tylko w tym kontekście, ale jednak są to mocne słowa, jednak są to mocne słowa. Naszym faworytem jest Matecki, nie będziemy kłamać. Matecki, który na wypowiedź ministra sprawiedliwości Żurka, który tam w jednej rozmowie powiedział, że no jest ten oddział cieni, czy jak to tam się nazywa, który w dużym skrócie, jakby to jest taka jednostka policji, która właśnie zajmuje się szukaniem zbiegów i tak dalej, tutaj tak też brzmi sprowadzaniem do Polski trochę. No i to była taka sugestia, że wiecie, nawet jakby Zbigniew Ziobro wyjechał do Węgier, no to jesteśmy w stanie coś z tym zrobić. Na co Matecki odpowiedział, że jeśli jakiś polski oddział zachowuje się jakby po prostu byli ludzie, tak, będzie próbował w suwerennym państwie, które ma swoją władzę i tak dalej, które na przykład da azyl Ziobrze, zatrzymać ich obywatela, że nie obywatela, tylko zatrzymać Ziobrę, węgierskie służby powinny ich rozstrzelać. No i to się poniosło niezłym echem, no bo <laughs> wiecie, w sensie my nawet rozumiemy, co Matecki chciał przekazać w tym sensie, że czy to jest tak, że możemy wysłać, wiecie, jakąś policyjną operację na teren Węgier, państwa w Unii Europejskiej i tak dalej? No raczej nie, to tak raczej nie działa. Że to jest bardzo szpiegowskie i bardzo filmowe zagranie, ale nie wydaje nam się, żeby do końca tak to działało i żeby to było zgodne z prawem międzynarodowym i w ogóle. Ale z drugiej strony też a propos tego, czy w cywilizowanym państwie w Unii Europejskiej, etc. można po prostu rozstrzelać kogoś na miejscu, w sensie nawet jeśli wydaje nam się, że jest, prawda, bandziorem. Wydaje mi się, że też tak to nie działa, w sensie, że to w Węgrzech też tak nie działa. Może wydaje nam się, że wizja, że po prostu powiedzenie, że powinno się rozstrzelać polskich funkcjonariuszy, którzy idą po Ziobrę na terenie Węgier, jest jednak dziwna rzecz do powiedzenia z perspektywy polskiego posła. Musimy przyznać, że to jest nasz faworyt, jeśli chodzi o takie najbardziej mocne, mocne zdanie w tej kwestii. No ale oczywiście, tak jak mówimy, no tych rzeczy jest więcej. Jedną z nich chociażby jest narracja o tym, że to wszystko ma przykrywać tylko kryzys z NFZ-em, o którym właśnie sobie teraz porozmawiamy. Chociaż podsumowując bardzo szybko, zobaczymy, co się wydarzy z Zbigniewem Ziobro. Raczej podejrzewamy, że te wszystkie, no, immunitet zostanie mu odebrany i w tej sytuacji wydaje nam się, że szczerze powiedziawszy, PiS na tym straci, nieważne co się zadzieje, nieważne co się zadzieje. Największą tragedią z perspektywy koalicji rządzącej byłoby to, żeby nie przegłosowali tego zabrania immunitetu, nie? No to byłaby komedia i wtedy należy się z nich śmiać do rozpuku. Wydaje nam się, to są mocne słowa, że nie zepsują tego tak bardzo, ale też wiecie, to jest polska polityka. No, ale służba zdrowia, służba zdrowia. Boże święty, co tam się dzieje? Zacznijmy od tego, że służba zdrowia to jest służba zdrowia. Po pierwsze, jak wam powiem, jest problem z służbą zdrowia, to jakby wszyscy powiedzą, no tak, bo chodzi nam, że jest bardziej konkretny problem z służbą zdrowia. A po drugie, to jest jedna z tych rzeczy, przy której my trochę nie wiemy, co myśleć i zaraz wam wytłumaczymy, dlaczego nie wiemy, co myśleć, żeby to było jasne. No pojawiła się narracja. Pojawiła się narracja, która jest bardzo też mocno promowana, w sumie głównie mówiona przez szefa tej Izby Lekarskiej Polskiej, który to mówi o tym, że no, NFZ zbankrutował, uderzyliśmy w ścianę, nie ma pieniędzy i ludzie są po prostu odsyłani ze szpitali, na przykład w kwestiach raka i tak dalej, są odsyłani ze szpitali, bo po prostu szpitalom skończyły się pieniądze, nie są w stanie przeprowadzać zabiegów, operacji, procedur, etc. I odsyłają no, ciężko chorych ludzi do domów, tak? W sensie to jest powiedzmy taka główna rzecz. Na to jakby pojawia się strona rządowa. Strona rządowa, która mówi, że jakby nie do końca tak jest. Chociaż też ta narracja się mocno zmienia, bo z jednej strony ktoś wychodzi i mówi, minister zdrowia mówił, że jest dobrze. Potem wychodzi Domański. Domański mówi, że no tutaj oczywiście rzeczy są związane z tą służbą zdrowia, my to wiemy i tak dalej, jesteśmy w kontakcie z minister zdrowia, ogarniamy, ogarniamy. Ale wyszła też minister zdrowia faktycznie, jest wywiad z nią, no i już przeczytaliśmy go. No i z tego wywiadu wynika, że ona w sumie mówi, no tak, jest źle, jest źle, jest źle, zdarzyły się różne rzeczy, dosypaliśmy już trochę pieniędzy, ale to jest trochę niewystarczająco, potrzeba by jeszcze więcej. Tak, doszło do przełożeń niektórych zabiegów na następny rok, ale też się zdarzało w zeszłym roku. W dużym skrócie ona w sumie też powiedziała zresztą w wywiadzie, że no zbliżamy się do ściany, w przyszłym roku na pewno nią uderzymy, nie? To jest vibe, powiedzmy, który płynie z tej rozmowy.
No i też jest taka kwestia, że ogólnie w polskiej polityce od jakiegoś czasu niektórzy podnosili te głosy mówiące o tym, że ej, słuchajcie, jakby NFZ zbankrutuje w tym rozumieniu, że nie będzie pieniędzy pod koniec roku, żeby różne świadczenia świadczyć, no bo to po prostu wychodzi z danych tego, ile zostało dosypanych. Więc to jest jakby jedna część tej historii, która jest ważna, ciekawa i też jest ważna z perspektywy chociażby rządowej, no bo wiecie, można się kłócić o politykę, można się kłócić o jakieś zagrywki polityczne, o Ziobrę tu, Ziobrę tam, ale na koniec dnia, jeśli ktoś zostanie odesłany ze szpitala mimo ciężkiej choroby, albo jego mama zostanie odesłana ze szpitala mimo ciężkiej choroby, to wszystkie te takie rzeczy związane z polityką trochę idą na dalszy plan i po prostu prawdopodobnie straciliście tego wyborcę, nie? I to w rozumieniu, że już na was nie zagłosuje, żeby było jasne, że to nie był żaden żart. Zmierzamy do tego, że wiecie, to jest taka jednak kwestia, która jest trochę ważniejsza dla ludzi często niż taka zwykła polityka. Rząd z drugiej strony, tak jak mówimy, no bo teraz minister zdrowia zareagowała w ten sposób, ale są też jakby z drugiej strony rządu takie no zagrywki mówiące o tym, że no minimalizują problem, minimalizują dosyć mocno problem. I na to wszystko, dlaczego mówimy, że tutaj mamy pewien problem w rozgryzieniu narracji? Mamy problem z tym, że jednocześnie faktycznie wybuchła kwestia związana z zarobkami lekarzy. I kwestia z zarobkami lekarzy jest taka, no że faktycznie gdzieś przez Twittera na przykład zaczęły się przewijać, wiecie, jakieś kwestie związane z ofertami pracy na widełki w stylu 60-80 tysięcy złotych miesięcznie i tak dalej. W części społeczności, tak, wzbudziło to jednak dosyć spore oburzenie, że tego typu kwoty to jest trochę absurd. Minister zdrowia swoją drogą też o tym mówiła w wywiadzie właśnie, a propos tych jakby stawek i w ogóle, że zarobków lekarzy i między innymi wspomniała o tych tematach. Izba Lekarska, szef Izby Lekarskiej ma taką narrację, że właśnie ten temat, który dotyczy 0,02% lekarzy, którzy w ogóle o takich pieniądzach mogą marzyć, to ma przekierować uwagę społeczeństwa z tego, że NFZ czy tam służba zdrowia, szpitale, etc. bankrutują, a właśnie zrzucić winę na lekarzy i to nie jest nasza wina, proszę nas zostawić w spokoju, to nie my jesteśmy winni temu, że tak to działa, tylko to jest wina polityków. No politycy z kolei, wiecie, dla nich, nie mówię, że to rozprzestrzeniają, ale dla nich jest relatywnie wygodne, że to się pojawia. Z drugiej strony, czy jest cień szansy, że wiecie, że wybuchła ta sprawa związana z kwestią lekarzy i ich zarobków i dlatego szef Naczelnej Izby Lekarskiej się odpala i jakby próbuje też zmienić trochę percepcję na to nie mówimy o tym, mówimy o NFZ-cie. Nie jest to z naszej perspektywy wykluczone. Dla jasności, te rzeczy też, one się nie wykluczają, nie? W sensie my nie mówimy, że jeśli prawdziwa jest inba z zarobkami lekarzy, to znaczy, że NFZ nie ma problemów, albo jeśli NFZ ma problemy, to nie jest prawdziwa inba z zarobkami lekarzy. Naszym zdaniem to w ogóle jest coś, ku czemu my się skłaniamy. Oba te tematy istnieją niezależnie od siebie też i jakby, wiecie, można je połączyć, można je nie łączyć, ale to nie jest tak, że koniecznie jeden ma przykrywać drugi. To dyskusja o nich może toczyć się jednocześnie, nie byłoby specjalnego problemu. Na to jest jeszcze PiS, który ma narrację, że w ogóle cała ta inba związana z Ziobrą to wybucha dlatego, żeby właśnie zrobić rzeczy z NFZ-em, właśnie żeby przykryć tę aferę NFZ-u i żeby zająć ludzi na ten ostatni kawałek roku, żeby, prawda, już zapomnieli i w nowym roku już będą pieniądze na NFZ, no bo wiadomo, nowy budżet, przynajmniej na początek, będziemy się martwić potem. Przetrzymamy dzięki właśnie temu, że ludzie skupią się na Ziobrze. Co do tego nie jesteśmy też specjalnie przekonani. Inaczej, zgadza się na pewno to, że te imby wybuchły mniej więcej w tym samym momencie. To z tym się zgadzamy. W kontekście, że to tak wygląda, ale z drugiej mamy przekonanie, że tak jakby możliwość zamknięcia Ziobry to jest po prostu na tyle łakomy kąsek dla koalicji rządzącej, że oni po prostu chcą to zrobić. W sensie oni nie potrzebują pretekstu w postaci musimy coś przykryć, żeby zamknąć Ziobrę, jeśli to jest możliwe, tylko raczej zrobiliby to pierwszego dnia, w którym jest to już fizycznie, uważają, że da się to przeprowadzić, więc akurat tutaj nie jesteśmy przekonani. Aczkolwiek, żeby PiSowi coś oddać, to wydaje nam się, że na pewno nie przeszkadza rządowi fakt, że te tematy się nałożyły i być może w jakiś sposób, wiecie, ktoś przesunął coś o jeden dzień, nie? Żeby tak, wiecie, ale jakby nie jesteśmy przekonani. W każdym razie zmierzamy do tego, że ta inba z NFZ-em jest i będzie coraz większa mimo w polskiej polityce. Nie ma co do tego żadnych wątpliwości. No też z obiektywnych przyczyn w stylu demografia, ale to już pomińmy. Po prostu w najbliższym czasie to będzie coraz większa inba i jesteśmy ciekawi, czy właśnie uda się rządowi tak trochę zakopać temat i przeczekać do końca roku, żeby w nowym roku, jakby wiecie, już po prostu było lepiej na początku, a potem będziemy się martwić, czy jednak ta sprawa wybuchnie? Bo tak jak mówimy, z jednej strony no, jest teraz inna afera, do końca roku nie zostało dużo, więc może da się dotrzymać. Z drugiej, no to jest kwestia jednak tego, że wiecie, można sobie mieć różne poglądy polityczne, głosować na różne partie, ale jak pójdziecie do szpitala i was nie przyjmą potencjalnie, bo coś, no to się może okazać, że wiecie, że to nie ma znaczenia i jednak partia, powiedzmy, obecnie rządząca, to jest partia, którą już nigdy nie zagłosujecie, chociażby przez takie wydarzenie. Wydaje mi się to dosyć wiarygodne, dosyć możliwe. Z perspektywy, wiecie, rządzących, no to jednak jest rzecz, którą chyba wypadałoby się zająć nawet z takich czysto, wiecie, cynicznych, politycznych pobudek. Pomijając już kwestię, że fajnie było, jakby ludzie nie umierali w kolejce do lekarza, nie? To jakby pomijając ten aspekt. No, ale jak chcecie wiedzieć, czy to się jakoś rozwiąże i w którą stronę pójdzie polska polityka i co się dzieje w polskiej i zagranicznej polityce, zostawcie lajka, zostawcie suba, nam będzie bardzo miło, będzie nasz film. Cześć!